No i jeszcze w drugą stronę kilka takich prostych funkcji. Trzeba będzie odczytać z wykresu wzory tych funkcji. I tak, f jeden od x równa się, widać, że b jest równe osiem, prawda? I współczynnik kierunkowy to jest tak jeden, a tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli jedna piąta x plus osiem. F dwa od x równa się, tu mamy współczynnik ten, przepraszam, nie kierunkowy, tylko wyraz wolny to jest trzy, natomiast współczynnik kierunkowy widać, że jest ujemny i jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, dwa, trzy, cztery, sześć czwartych x i plus trzy. F trzy od x to by było tak, tu mamy minus siedem, a współczynnik kierunkowy tu jeszcze mamy jakiś punkt, czyli tu jest jeden, tu jest trzy, a więc minus jedna trzecia x. Oczywiście tak możemy postępować wtedy, gdy mamy wyraźne te punkty kratowe, natomiast one, jeżeli one nie są wyraźne, tylko są jakieś tam dane dwa punkty, no to, no to trzeba rozwiązywać układ równań, troszeczkę się napracować, ale w końcu i tak wychodzi jakieś tam y równa się ax plus b.